Siemaneczko, bijemy rekord, już jest 240 graczy, a jeszcze się nie zaczęło. Wykrzyknik turniej. Uwaga! Pomagamy Franciszkowi i Ewie. Franciszek jest szachistą, za chwilę wam pokażę, jest to tragiczna historia.
Witam wszystkich darczyńców bardzo serdecznie. Ja nazywam się Franciszek Oczkowski. Choruję na cukrzycę typu pierwszego oraz nie mam ręki, prawej ręki do okolic łokcia. Jest też jedna kwestia, nie lubię o niej mówić, jest to guz na podwzgórzu mózgu. Lekarze w Polsce boją się go operować.
I moi drodzy, ta zbiórka, mimo że została udostępniona prawie 19 tysięcy razy, uzbierała raptem 18 tysięcy. Całą historię możecie przeczytać. Postanowiłem, moi drodzy, że pomożemy tym osobom. Także razem mamy moc. Oprócz tego, kochani, to na progach, tak jak mówię, są różne wypunktowane rzeczy. Aktualnie pokonaliśmy 7,5. Będę jadł surową pieczę. No, rozumiecie. Poczytajcie to, bo ja o tym nie mogę mówić. Jak spełnimy te cele, to ja nie wcinam tego dzisiaj, bo pomyślałem, że trochę przypał, jak pożygam się na charytatywnym streamie. Za 25 tysięcy złotych gram w Metin 2 Challenge'u wojem mentalem i nie wiem, czy jest większy upadek człowieka. Szenik dla ciebie, Morcinek. Dzięki. O kurde, Dawid Czerwiec tysiaka dał. O mygy. Ale lecimy. Boże, ty, no 11 milionów, Boże, 11 tysięcy w 1200 sekund. Boże, jeszcze raz. W 30 minut, czekajcie. Bzzz, szenik dla ciebie. W 34 minuty 12 tysięcy złotych. Jesteście niesamowici. Mamy już 500 graczy, wiecie co? Już chyba pobiliśmy jakiś... A nie, nie pobiliśmy rekord Polski. Ale rekord w ogóle świata jest tak komicznie mały, że pobijemy go pięciokrotnie, wydaje mi się. Także niech każdy dołączy, nawet jak gra słabo w szachy. Liczy się każdy uczestnik. Widzę, już mamy Michała.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Uwaga, Kubica, potrzebuję twojej pomocy. Rozlosujemy 5 osób, które wygra PaySafe Card 20 zł. Ja zadam pytanie i ten, kto pierwszy odpowiada, wygrywa... A, dobra, nie będę skąpcą. Jedna osoba wygrywa stówę i rozdamy tak 5 stów. Uwaga, pierwsze pytanie. Polski arcymistrz, który ma swoją linię wariantów partii hiszpańskiej z poświęceniem piona dla czarnych. Czas start! Damian Lewtak odpowiedział jako pierwszy. Łe, ustawione. Kubica, zapisuj. Damian Lewtak 100 zł. Dobra, lecimy dalej. Teraz pytanie nie szachowe. Co jest stolicą Korei Południowej? Jakie miasto? <laughs> Brzozów. <laughs> Dobra, jest, padła odpowiedź Seul. Kubica, zapisuj. Kto jest najbogatszym człowiekiem na ziemi? Maryla Rodowicz? Mantex napisał Musk, ale Musk się pisze mózg. I przez to wygrał Akysz. Elon Musk, prawidłowa odpowiedź. Akysz. Bezos jest bogatszy? Teraz? Najbogatszy człowiek na świecie. Kto jest teraz? Jeff Bezos wyprzedził Muska. Jakoś chyba dawno to było.
Dobra, to to pytanie się nie liczy. <laughs> Scam. Dobra. Zobaczymy, czy mnie lubicie. Podajcie pełną datę moich urodzin. Jest, Darfian wygrał. Wygląda praktycznie jak kolesiostwo. Kiedy urodziła się Ola? Kod na 250 zł G2A. Szybko, szybko. Ziranko wygrał. Ziranko, dla ciebie kod o wartości 250 zł. A czy zrobisz coś wiedzy ogólnej, a nie pytania o twoje prywatne życie? Dobra, kto jest najgłupszym użytkownikiem czatu? Podpowiem, że jego nickname zaczyna się na fy, a kończy izowaty. Czas start. Dobrze! Odpowiedź to fizowaty. Bulator, wygrałeś kod do G2A o wartości 100 zł. Zapisuj, Kubica. Halo?
No, hejo.
No siema, co tam chciałeś?
No, coś tam jakiś turniej był, ale nie wiem, jak to wygląda. Myślałem, że coś chcieliśmy razem robić, a po prostu.
Dobra, no patrz, w skrócie robię tak. Uwaga, rozdaję teraz kod na 500 zł do G2A i zadaję pytanie. Jaki najwyższy ranking miał Random Bruce na Chess.com TV? Kto pierwszy odpowie? Uwaga, dokładnie trzeba podać. Jaka jest odpowiedź, Bruce, na to pytanie?
Nie wiem, <laughs> sam nie wiem.
Ty, no to zajebiście, bo jest już spam, a nie znamy odpowiedzi. No dobra, to zadaj jakieś inne pytanie.
Jakieś inne pytanie.
No, szachowe, dawaj.
Jaki jest mój ulubiony opening?
Pajacu.
No miało być szachowe pytanie.
Ale nie o ciebie, bo nie wiadomo, czy to jest wątróbka, czy ty na przykład nie zakochałeś się w Traxlerze. No weź, ty możesz to zmanipulować.
Dlaczego Ding Liren nie grał 9 miesięcy w szachy?
No ale na to też <laughs> nie znamy odpowiedzi. <laughs>
Jak się interesuje ktoś Dingiem Lirenem, to się zna odpowiedź.
No dobra, to jaka jest odpowiedź?
Dlatego, że presja go przytłoczyła.
No to ja słyszałem inną odpowiedź, bo był chory.
Przez 9 miesięcy?
No, psychicznie być może na przykład, że miał problem.
No, czyli presja. No, psychiczna presja, no, obciążenie psychiczne.
Dobra, dawaj jakieś inne pytanie, no.
Czy Magnusowi Carlsenowi podobają się siostry Botes?
A ja, skąd ty to wiesz? Przecież to jest pytanie tak albo nie, no stary, no proszę cię, ja rozdaję kod 500 zł do G2A i ty zadałeś pytanie tak albo nie.
Dobra, to czekaj.
50% na zgadnięcie, no <laughs> kur...
A, dobra. W którym meczu Magnus Carlsen, jak grał z jakimś zawodnikiem, się nudził?
Nie no, kurwa. Bruce, no błagam cię. Przecież to mogło być w każdym.
Ale tak, jak był młodszy. Dobra, to też. No nie jestem dobry w wymyślaniu pytań.
No stary, no nie wiem, no coś konkretnego, na które pytanie jest, załóżmy, wiedzowe, albo przynajmniej ma dowody w postaci jakiegoś, nie wiem, że to jest fakt, białko. Na to mamy.
Jaki zawodnik na ostatnią chwilę załapał się na turniej, który będzie mógł zawalczyć przeciwko Ding Lirenowi w mistrzostwach, w szachach klasycznych?
O, dobre. Ludzie piszą, że Firouzja, ale to jest nieprawda. Jak?
Firouzja, tak.
To jest Firouzja?
Firouzja, tak.
Czekajcie, ale sekunda, bo to pytanie jest podchwytliwe. To nie tak, że Abasow dostał się jako ostatni, bo był wpisany za Magnusa i wtedy wychodzi, że to jest scam. No właśnie, i są dwie odpowiedzi. To jeszcze raz, bo dałeś pytanie, na które są dwie poprawne odpowiedzi. Ale to już było najlepsze twoje pytanie, Bruce, dawaj. A temu widzowi, co go skamowałem Kubica teraz, bo odpowiedział, ale jest nieprawidłowo, to w ramach rekompensaty PaySafeCard 20 zł. Mam jeszcze do rozdania 99, więc tych PaySafeCardów dużo pójdzie.
Myślę nad pytaniem.
<laughs> Dziękuję Korea Południowa za 14 zł.
Dobra, lecę. Kolejną partyjkę. 300 zł! Dobra, pterodaktyl. Jak się robi pterodaktyla? <laughs> Nie wiem, czy dobrze. Dziękuję.
A jest, Bartek, jaki ten twój turniej jest męczący.
No, jak się wygrywa 70 z rzędu, a ty zamierzasz 12 godzin grać?
No nie, czy ja na pewno sobie postanowiłem, że 100 partii chcę wygrać z rzędu. Mam nadzieję, że mi się uda.
Okej.
Jak to zrobię, to potem zobaczymy. Też mam zrobić?
Szerszenik dla ciebie, dziękuję za 200 zł.
Czekaj, też zrobię dla widza.
O! Ucięło ci, stary, ucięło ci mikrofon! Mikrofon ci nie złapał, nie żartuję. Znowu! Ej, no nie troluję!
Nie wiem.
Ej, stary, nie no, naprawdę Igor ucina ci bramka.
Nie wiem. Nie. To ja mogę zrobić tak, a ty zrób dźwięk.
Dobra, dobra, dawaj. <laughs> No i git. Dobra, udało się. Będę pracował w korpo całe życie, serio. O! Thanks Alessia for the raid. Welcome on my channel. Today we are reaching the world chess record. We are playing tournament. Here is my friend, Grandmaster. He is also playing in the tournament.
Hello, welcome everyone.
And this is the charity tournament. Sorry for this shit in background. There is a song request. Thank you for the raid.
Nie no, moim zdaniem to nie jest tak angielski
Guys, please, please skip. Alessia just raided, please. I'm eating burger.
No,
O, już cię słyszę. Wybacz, ktoś puścił kaczki bardzo głośno, wiesz?
kaczki?
No takie. Kwa, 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 kwa. Zaraz wam pokażę Brusika. O, ty, to nie działa. Fuck, jestem gnojkiem. O Boże, ja pierdykam, ale ze mnie kmiot. O kurde, ale znalazłem. Ale mam farta, ale jestem dobry czasem. Nie no, gdyby zauważył skoczka C6, to bym przegrał. Brus nie potrafi zamatować wieżą i królem, nie wiem, czy chcesz to oglądać. Nie, proszę, trolujesz. Dobra, uratowałem partię, ale naprawdę było krok od tragedii. Aaaa! Nie widziałem tego! Kur... Dziękuję za 5 zł, Gabriel. O, dobra, oddał widz. Jezus, co to jest? Dobra, szczerze, partię za najgorszą partię turnieju chyba mogę dać sam sobie, co? Zasłużyłem na PaySafe Card 100 zł. Oj, myślałem, że szach. Oj, Misklik. Myślę, że jesteś wciąż za słaby na podziemie szachowe, no to na pewno. Oh. Kurde, ja nie wiem, z takiej przewagi nagle taka pozycja. Uff. Złapał się najbardziej na prymitywną, najbardziej... Pat!
Ej, widzowie, przykro mi, ale najgorsza partia turnieju wędruje do mnie tutaj. Nagroda 100 zł, PaySafeCard idzie do mnie. Przysięgam, nie zagrałem gorszej partii, wydaje mi się, przez ostatnie 2 lata. Dobra, idę zobaczyć szachowego tapira.
Mu chyba też tak średnio ten turniej idzie, ty 2000 elo.
Może, widzowie, wiecie o tym, że Bruce zasługuje już teraz na jedną z gorszych partii turnieju?
Ty chłop zrage quitował w turnieju.
<laughs> Jak
Przepraszam! Nie kończ zabawy z szachami.
<laughs>
Chłop zrage quitował.
No przecież Hetman bije D5 i jest dalej, nawet nie ma bicia na F7, bo Hetman broni pionka, zobaczcie.
Sorry.
<laughs> Pomyślcie sobie, że właśnie jakiś biedny widz rzucił szachy, bo myślał, że miał przegraną z Bruce'em. Wiecie, to jest produkt, który będę budował. Fajnie, żeby kursy...
Gonna lie.
Ja pierdol!
To i tak jest lepsze dla mnie, ale no...
Nie no, on musi udawać, nie?
Tak, to mi dawno nikt nie zagrał. Zdziwiony jestem, zdziwiony.
Dobra, dzwonię. Nie, nie dzwonię w sumie. Dziękuję za wpłatę. 50 zł, dziękuję pięknie.
Ty, paliłem Hetmana.
Anonim.
I...
Gdzie jest jego hetman? Nie no, on musi udawać. Szkoda, że pokłóciliśmy się z szachowym mentorem i szachowy mentor nie potrafi się przyznać do... O kurwa mać. Aha, no ile ten mat będzie stał?
Ty, wow, nie wiem, skasztaniłem. Ja pierdzielę, skasztaniłem to. Zagrałem jak prawdziwe klasyczne podziemie szachowe. Patrzcie, gram taki ruch, on bije, poświęcam. Gram później taki ruch, poświęcam.
Stary, ja nie wiem, co on liczy, bo Igor...
Wbijam się w tu, jak on bije.
Ja mam wrażenie, że on momentami troluje, nie?
Dobra, for fun. Nawet jak przegram przez to. Wyjebane mam. Kurwa, <laughs> to nie działało. <laughs> Dobra, chuj, chuj, chuj.
Nie wiem, co on policzył, kochani.
Kurwa. Po co to było?
Nie wiem, jak on to wymyślił.
Poddymiam!
Olek, ja pod wieczór zadzwonię. Oki?
Działa ta bateria?
Bo póki co oglądam i jestem załamany.
Tak średnio, nie?
Okok?
Wiesz co, ja sobie gram for fun. A, zjebałem.
Forfan się poddał. No way. Wszystkie progi spełniliśmy. Może dobijemy 40 tysięcy, bo jest wtedy szansa, że Igor zmieni nickname na GM Igor Jamnik. A w ogóle Slayprox jeszcze gra w szaszki? Gra, Boże, on jest niewiarygodny. Nie no, widzowie, Slayprox to najbliższa osoba z Twitcha, mojemu serduszku. I to nie chodzi o to, że gra w tym turnieju, tylko nie wierzę w dobroć tego człowieka. Prywatnie wiele razy mi pomógł. Bruce, ty kurwa, coś ty zrobił. Dobra, zamykam giveawaya na 500 zł. Dla tych, co nie wiedzą, wykrzyknik ticket, spacja 1 i macie szansę na stówkę. Boże, na 5 stów. Czekajcie, bo ścierwi muza.
Dzień dobry.
Ej, dobra, jak kupię nowy mikser, to robimy streama z rozpieprzania tego miksera za półtora koła. Nienawidzę tego gówna. Zobaczcie, ja streamuję i wywala mi ten mikser, a nawet tym razem za kabel nie pociągnąłem ani nic. Co mamy do zrobienia? To zrobione, fikołek był, mogę zrobić potem. Stream z gotowania, czat wybiera co. Ustalimy to na kolejnym streamie. W poniedziałek kolejny stream. A! Co? Jak no device, kurwa? Kurwa. No device pierdolone. A co to jest? Nawet mi kurwa nie słychać, żeby wam powiedzieć, że to nie działa. Kurwa, skąd ja to słyszę? Zajebisty stream szachowy, merytoryczny, charytatywny. Jeszcze do mnie Kubica dzwoni. Nie no, p*** mnie, Boże święty. Ja chciałem tylko w spokoju pograć. Wpłacamy na zbiórkę. Moja kolej. <sighs> Się pomaga. Widzę, że Bartosz Rudecki przekazał 4000 zł. No co, moi drodzy, warto pomagać. Pokażmy, że internet ma też dobre strony, że oprócz tego, że sobie robimy jaja w internecie, możemy pomagać. O! Komenda Miejska w Płocku Policji. 37 milionów, 1000 zł, pozdrowienia dla Makowca, dla Mamona, dziękujemy. Przepraszam was, strasznie mnie z równowagi wszystko ten. Normalnie bym się dawno popłakał i coś rozwalił, ale trudno. Puszczamy muzykę z telefonu. <laughs> Czemu się skończyła arena? No co się dzieje dziś? Co to za dzień? Jak się skończył turniej? Halo? Jak to się skończył? Boże, turniej się jeszcze nie skończył? I mnie wywala. Nieźle się odczerwia tutaj. Stary, rozumiesz, że mam tak popsuty komputer, że 40 tysięcy pękło. No way! Igor musi zmienić nickname na GM Igor Jamnik. Boże święty. No way. Stream.
Stream z jedzenia pieczarki, kiwi, picia żubrówki. Jak tylko wrócę w poniedziałek, ustalimy kiedy. Stream z gotowania też ustalimy. Ej, patrzcie. Igor zmienił nickname. GM Igor Jamnik. <laughs> Udało się. Serduszka dla Igora. Dziękuję ci, Igor, za pomoc, za wzięcie udziału w turnieju i za to, że jesteś koksem. Kocie, żółw dla ciebie. Igor, zapytaj Barteczka, czemu banuje Mati Chessa. Ty, kurwo. Kalkulator 15 to Mati Chessa. Ale wpadłeś, kolego. Słuchaj, Mati Chessa tworzył multum fejków i dostawał wszędzie bana i w końcu myślałem, że zniknął z community. I teraz się kapnąłem, że Mati Chessa to kalkulator 15, kurwa.
A co się pani tak trzęsie? To pani nie wie? Ananas przed
Kochanie, zaraz dostaniesz naprawdę więzienie za cringe'owanie, no. Przychodzisz tutaj z zimnymi mózgami i opowiadasz kawały z reklam z 2012 roku, no nie.
Ale to było tak zabawne.
To było zabawne, misiu, nigdy to nie było zabawne.
Wiecie, jaka jest najśmieszniejsza reklama teraz?
Twix, tak. Jeden jest chrupiący i rozpływa się w ustach, tak, no. Ostatnio jak opowiedziałem, to w domu starości się śmialiśmy 3 dni, bo niektórzy 2 dni zanim usłyszeli, minęły. Ty, Igor, naprawiłem. Rozumiecie to, że ten gówniany mikser był popsuty, ale jak w niego, no za przeproszeniem mówić, przyjebałem z kopa, to zaczął działać? Podsumowując to liczbowo, uzbieraliśmy 44 200 zł. Oprócz tego w nagrodach rozdaliśmy, uwaga, rozdaliśmy 4990 zł. Dobra, doszły 4 koła ode mnie. Dla sportu jest te 3 koła. No 7 koła to powiedziałbym, że bardzo duża nadwyżka. I tak właśnie trzeba. Może dobijemy 50 koła. Powinienem się bardzo cieszyć, ale autentycznie czuję się lekko zmęczony. Mimo że było fenomenalnie. Aha, ja wpłaciłem do zbiórki, a nie do skarbonki. Ja p***ole debil, widzowie debil, patrzcie debil. Ja pierdykam, no debil, patrz. Zobacz to, patrz widzu debil. Zobacz. Nawet nie umiem charytatywnie dobrze wspierać, no. Jeszcze mówię, że zostałem oskamowany. Bo ja mam w życiu dobrze i szczerze chciałbym, żeby każdy miał tak dobrze jak ja. Mam nadzieję, że pomogliśmy chociaż troszeczkę. Dobra, koksy z was, elo.